To on mnie obraził! To on! Kiedy Ryszard wspominał moje imię!
Sławku, być grzeczny, bo pójdzie głowa.
Pilnuj go, śmiertecko! On mnie obraził!
A państwo to...
On powątpiewał w mojej istnienie!
Że co niby? A przepraszam, a kim pan jest?
Przybyłem, żeby żądać sprawiedliwości. Kim pan jest? Zaraz do tego przejdziemy, kim jestem.
Wy tak zawsze tłumaczy?
Ale zanim o tym powiesz, musisz się wykupić. Jeżeli spełnisz moje obietnice,
Nie, to ja spełniam obietnicę, ale moje.
twoje obietnice, twoje, to cię puszczę, a nawet dostaniesz pewien prezent.
Tak, swoje spełnię. No, słucham.
Żądam więc, żebyś obiecał, że nie będziesz jak twoi poprzednicy we władzy.
Nie będę.
Nie będziesz!
Nie będę.
Popisowo nie będziesz popisowo wyśmiewał twoich oponentów.
Nie będę?
Obiecasz?
Że nie będę ich wyśmiewał?
Wyśmiewał za błahostki.
Będę.
I bardzo dobrze.
Obiecaj więc! Obiecaj! Że nie będziesz tak jak oni wciągał ludzi w oskarżenia o sprawy, których ludzi nie dotyczą, których nie dotyczą.
Raz. Nie będę.
Gdzie on tam? Których nie mogą oni zweryfikować. Obiecaj.
Obiecuję.
Bardzo dobrze. Obiecaj mi jeszcze, że powrócisz do starych, sprawdzonych, uczciwych i szlachetnych zasad. Do skupiania się w przemowach do ludzi na sprawach, które ich dotyczą.
A to zawsze tylko o takich rzeczach mówię. Ty, co ty mi tu?
Jeżeli więc to wszystko obiecał, to ja nie tylko puszczę cię wolno, ale uzyskasz moje poparcie!
Dobrze, a kim ty jesteś?
Poparcie! Ja jestem szóstym królem! Obiecasz?
To obiecuję, obiecuję.
Dobrze, śmiertecko pusto i go wolno, idziemy.
Kosa na prezent.
Przybieżeli do Betlejem pasterze!
Dzień dobry państwu. Jeszcze tak przywitany to nigdzie nie byłem. Trochę zaskakujące, przyznaję. Dobra, <laughs> mnie wybili trochę panowie tutaj z rytmu. Przede wszystkim bardzo dziękuję.